Cześć, witajcie, ja jestem Radical, witam was w sumie pierwszym odcinku po dość długiej przerwie od tej gry, czyli Kholat. Witam was w grze Kholat, no. W sumie to łącznie w kolejnym odcinku, ale w pierwszym po przerwie, można powiedzieć. Nie grałem oj długo, bardzo, bardzo, bardzo długo i nie pamiętam kompletnie, co robiłem, gdzie byłem, co widziałem. Kompletnie nie wiem nic. Co robić praktycznie. No więc co, no nie wiem w sumie gdzie byłem, więc idę gdzieś. Ja tam na przykład pójdę. No i zobaczymy, czy umrę na zawał, czy nie umrę. No i tylko nie wiem za bardzo, gdzie ja bym poszedł. Gdzie ja idę w ogóle? Idę tędy. Gdzie ja dojdę? Trzeba patrzeć, czy nie ma tych współrzędnych gdzieś zapisanych. To może się przydać. Nieco. <laughs> To już byłem chyba. Coś mi się kojarzy to miejsce, ale pewności nie mam. Jakiś totem tu jest. Coś się cicho podejrzanie zrobiło. Pewnie mi coś zaraz wyskoczy na twarz, znając życie. Dobra. Go. A zapomniałem, że tu skakać nie można. A to drzewo tylko. Już wszystkiego się boję praktycznie. Las. Doszedłem do lasu. Co o tym mapa mówi?
Bardzo prawdopodobne, że jestem tutaj. To jest w sumie prawdopodobne. Coś się dziwnie trzęsie kamera. A. Trochę się kolorystyka zmieniła. A tu może jakieś współrzędne. Nie ma. To jest bardzo prawdopodobne, że krążę w miejscu. Wow! Jezu! O nie! Jezu! Wow! Oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, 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 tego się nie spodziewałem. Ale ciary, Jezu. Aż mnie coś spięło w nodze. Podejrzanie. Wow. Gęsia skórka mi się aż zrobiła, naprawdę. Tego się nie spodziewałem akurat. No ale dobra, będę wiedział, że uciekać. <laughs> Gdzie mnie wczyta? To jest pytanie właśnie teraz. Gdzie ja jestem? Aha. Wczytało mnie tutaj. Nie, trochę słabo. Dobra, pójdę w inną stronę teraz. Na przykład tam. Możliwe, że tamten właśnie przeszedłem tutaj, ale dobra. Nic nie mówię, bo ja jestem skupiona i mi coś zaraz wyskoczyło. To będę wiedział. Ale skupiony bardzo. Chociaż w sumie to i niedobrze. Się skupi człowiek, to jak mu coś wyskoczy, to było tyle. Zawał gwarantowany. Aha. W sumie powinienem chyba iść tam, gdzie byłem wcześniej, bo tam się coś działo. Czyli raczej powinienem był tam być. No dobra.
Aha, tu są te kamienie. Czyli wiem już, gdzie jestem. No, wiem już, gdzie jestem chyba. A dobra, to zmęczył się chłop po prostu. To to miejsce? Tak jest, to... Okej. Okej. Dobra, to... Czyli to to miejsce. Czyli jestem tutaj. A, i co dalej? Aha. Bym pewnie poszedł tam. Gdzieś w tamtą stronę gdzieś. Dobrze myślę? Gdzieś w tamtą, to bym pewnie doszedł do obozowiska, jak się domyślam. Ale to kto to wie? Jak tu się kompas wyciągało? Teraz to jest pytanie. Jak tu się kompas wyciągało? C, dobra. No to nie wiem, idę gdzieś tam może. Idę tą drogą. Też teoretycznie powinienem już tam być. Ale sprawdzę dla pewności. By były jakieś współrzędne, byłoby fajnie. No nie ma nic takiego na razie. Tu nic nie ma, tu nic. Chociaż coś jest. Przejście.
Okej, okej. Idziemy. Jaskinia, to nie wróży dobrze. No dobra, idziemy. Go, go. Gdzie ja poszedł? Teraz oto jest pytanie, gdzie ja poszedł? No nic, dreptam dalej, może gdzieś tu będą współrzędne. Chociaż nie przedreptam, bo tu nie mogę przejść. I tędy mogę trafić chyba jedynie z góry mogę wejść. Bo tak to nie wskoczę tutaj nijak. Chociaż... Nie. Nijak nie wejdę tam. Czyli nie. Czyli nope. No dobra. Gdzie teraz by pójść? Iść. Dobra, idę tam dalej. Nie wiem czemu z tym kompasem idę, bo on mi niewiele daje. Niewiele mi pomaga. Tam nie przejdę, no chyba nie. No nie. No to więc nie wiem, idę tam. Dobra, mogę ten kompas schować. Tak mi się na wiele nie zdaje. No i co, idziemy dalej. Muszę znaleźć jakiś punkt orientacyjny, gdzie jestem. To mi pomoże w dalszej rozgrywce. Tak na razie błądzę. Totem. Ła. Fajnie wróciłem się chyba. Albo i nie wiem. Kojarzę to miejsce chyba. Może się nie wróciłem, ale kojarzę to miejsce. A co za dźwięki? No nic, no idziemy. Dalej.
Jakieś dziwne mam te artefakty, ale to chyba nie wiem, jak to wyłączyć. Nie, do tej gry to chyba trzeba być już kartografem i to epickim. Dobra, wiem, gdzie jestem, wróciłem się praktycznie. Super. Idę tam, gdzie byłem wcześniej, bo tam się coś działo. Może mnie nie zje znowu ten potwór. Jak tam pójdę? Tylko gdzie to wyskoczyło, żebym był gotowy. No nic, no idę dalej. Tędy szłem? Chyba tędy. Pójdę tędy może. Chociaż nie. Dobra, idę tędy. Tędy szłem. Szedłem chyba. Tak mi się wydaje. Przynajmniej. Pamięć złotej rybki. Nie wiem, gdzie byłem 10 minut temu. W sumie pewnie wielu by tak zapomniało. Nie tylko ja. O, nie mamy nóg, ale fajnie, śmiesznie. Dobra, tu się zaraz powinna kolorystyka zmienić. Tak. Tak. Dokładnie. Gdzieś tu niedaleko wyskoczą te potworki. Czy ja dobrze pamiętam? Chyba źle poszedłem. Jakieś zamarznięte jezioro. Dobra. Może mapa wspomoże.
Chociaż w sumie nie wiem, czy to jest jezioro takie. Wygląda, ale chyba nie. Nie, nie jest to jezioro. Nie, to rzeka jakaś powinna być. Troszkę zamarznięta. No i co, idziemy. Cykam się totalnie. Szczerze powiem, ale dobra. Ignorujmy to i idźmy dalej. Ręce mi się spociły i to okropnie. Słyszę. Słyszę jak nic. Gdzieś tu kartka dryngoli. Jak nic ją słyszę. Nie, tutaj nie. Czy ona jest gdzieś tam na górze? Czy mi się wydaje? Gdzieś tu ją słychać. Tylko gdzie? Już prawie przeoczyłem. Chyba coraz słabiej ją słychać. Teraz coraz słabiej ją słychać. Gdzie ona jest? O, ho, ho. Musi być gdzieś tam na górze, zakładam. No, ona musi być na górze. Dobra, nie utknąłem na szczęście. No, ona jest gdzieś pewnie tam na górze. No nic, no. Tak by mnie chyba nie zdobył, muszę iść dalej.
Współrzędnych nie stwierdzono. Niebezpieczna muzyka się włączyła. Okej, no dobra. Słyszę ją. I widzę ją. Dobra.
Spaliśmy w czymś, co umownie można nazwać hotelem. Po dwie osoby w jednym łóżku. Pobudka o 9 rano. W zasadzie spało nam się całkiem nieźle. Choć było bardzo zimno, bo nie zamknęliśmy luftu w oknie. Zjedliśmy śniadanie, spakowaliśmy nasze rzeczy i o 11 byliśmy gotowi do drogi. W trasę ruszyliśmy na pace samochodu, było więc odrobinę zimno. W trakcie podróży rozmawialiśmy na wszelkie możliwe tematy. Na miejscu rozmawialiśmy z miejscowymi robotnikami. Szczególnie zapamiętałam jednego, miał gęstą czerwoną brodę. Przyjaciele nazywali go Brodacz. Ugotowaliśmy obiad, zjedliśmy, a teraz odpoczywamy. Połowa grupy ogląda jakieś mapy, druga połowa śpi. Ja zajęłam się sprzętem i pisaniem. Jest trochę zbyt zimno. Ręce mi się trzęsą, ale wreszcie myśli uwolniły się od wczorajszej dziwnej grozy. Droga przed nami jeszcze długa, ale dziś czuję euforię. Wydaje mi się, że woła nas las. Ten cudownie piękny, ciemny las.
Okej. Fajnie. Teraz gdzie ta notatka jest? Tu się coś pojawiło. Tego chyba nie było. Czy było? Gdzie się notatka pojawiła? Oj, oj. Oj, oj. A, dobra. Lipa. Nie popatrzyłem. Obstawiam, że tutaj. Ale dobra, oblukam sobie poza nagraniem. Teraz się z wami pożegnam. 21 minut nagrania, trochę błądzenia było, ale kartka została znaleziona, więc można powiedzieć, że sukces. Dobra, to tyle. Wiecie co robić. Ja się żegnam. Cześć i do następnego.